Înțeleagă mai multă lume. Мы понимаем, что они переживают сложные времена. Мы готовы помочь. Я хочу, чтобы они знали, что этот кризис создает «Газпром», потому что у Республики Молдова есть контракт на поставку газа, и по этому контракту «Газпром» должен поставить газ.
Rozumiemy, że oni przeżywają ciężkie czasy. Jesteśmy gotowi pomóc. Chcę, aby wiedzieli, że ten kryzys stwarza Gazprom, ponieważ Mołdawska Republika ma kontrakt na dostarczenie gazu i według tego kontraktu Gazprom musi dostarczyć gaz.
Есть альтернативный трубопровод Туркстрим, то есть не проблема, что газ не может проходить через Украину.
Jest alternatywny rurociąg Turkstream, czyli nie jest problem w tym, że gaz nie może przechodzić przez Ukrainę.
«Газпром» решил, что не хочет больше поставить газ, и поэтому сейчас у людей такие большие проблемы.
Gazprom zdecydował, że nie chce więcej dostarczać gaz i dlatego teraz ludzie mają dużo problemy.
Мы готовы помочь генераторами, медикаментами.
Jesteśmy gotowi pomóc generatorami, lekami.
Люди могут прийти на правый берег, если им нужно пойти в больницу или другие проблемы решать.
Ludzie mogą przyjść na prawy brzeg, jeśli potrzebują zwrócić się do szpitalu lub rozwiązać inne swoje problemy.
Я хочу опять же сказать, что вчера мы с президентом Украины говорили о том, что Украина может поставить уголь, чтобы МГРЭС производила электричество и на левый берег, и на правый, и для Украины.
Chcę powiedzieć, że wczoraj razem z prezydentem Ukrainy rozmawialiśmy o tym, że Ukraina może dostarczyć węgiel, aby elektrownia na Naddniestrzu produkowała prąd jak dla Naddniestrza, tak też do Mołdawii oraz dla Ukrainy.
То есть есть решение, нужно, чтобы Тирасполь, и не только Тирасполь, а и Москва согласились на то, чтобы решать вопросы людей.
Czyli jest decyzja, trzeba, aby Tiraspol i nie tylko Tiraspol, ale też Moskwa zgodzili się na to, aby rozwiązywać problemy ludzi.
Să ne spuneți dacă luați în calcul o eventuală discuție tet-a-tet cu cei de la Tiraspol.
Na naszych oczach, w nasze dni, Ukraina i Mołdawia uprawiały ludobójstwo na ludności Naddniestrza, miejsca, gdzie są trzy języki urzędowe: rosyjski, mołdawski i ukraiński. Oprócz tych narodowości mieszka tam jeszcze wiele innych, w tym Polacy, ponieważ niegdyś Polska sięgała do północy dzisiejszego Naddniestrza. Tereny te opisywał w swojej trylogii Henryk Sienkiewicz. Czym jest Naddniestrze? To nieuznane państewko, które drugiego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku ogłosiło swoją niepodległość od Mołdawii, po tym jak w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego Mołdawia ogłosiła swoją. Mołdawska Radziecka Socjalistyczna Republika została stworzona w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku drogą połączenia części Besarabii i rejonów Mołdawskiej Autonomnej Radzieckiej Socjalistycznej Republiki na lewym brzegu Dniestru. Już pod koniec lat osiemdziesiątych ubiegłego stulecia Mołdawia obrała kierunek na połączenie z Rumunią, w którą rejony lewego brzegu Dniestru nie wchodziły. To się działo wtedy, kiedy rozpadał się Związek Radziecki i co rusz jakaś związkowa republika ogłaszała swoją niepodległość. Po konflikcie zbrojnym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Naddniestrze całkowicie się oddzieliło od Mołdawii. Nie jest uznane jako państwo, a o terytorium mówiono jako o zamrożonym konflikcie.
Mołdawia uznaje Naddniestrze jako swoje terytorium okupowane przez Rosję. Pomiędzy Mołdawią a Naddniestrzem od dziewięćdziesiątego drugiego roku stoi rozjemcze wojsko rosyjskie, dzięki czemu od ponad trzydziestu lat utrzymuje się pokój w regionie. Gwarantem tegoż pokoju była też niegdyś Ukraina, ale jak wiemy, los tego państwa diametralnie się zmienił po tak zwanej pomarańczowej rewolucji dwa tysiące czwartego roku. Z państwa przyjaznego dla Naddniestrza, rozumiejącego problem, Ukraina stała się państwem wrogim. Wspólnie z Mołdawią od czasu do czasu urządzają blokady transportową dla Naddniestrza. Dziś Ukraina, jak Mołdawia, nie są suwerennymi państwami, a ich przywódcy są marionetkami wykonującymi zamówienia z zewnątrz. Rano pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Naddniestrze, które w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach jest gazyfikowane, zostało tego surowca pozbawione. Ukraina nie przedłużyła umowy tranzytowej z rosyjskim Gazpromem. Mołdawia do dziś dnia nie pozwala Naddniestrzu zakupić gaz w Europie. Robi to kosztem też swoich obywateli, którzy również mieli tańszy rosyjski gaz, co stanowi niemałoważny element dla gospodarki najbiedniejszego państwa w Europie. Poza tym osiemdziesiąt procent elektryczności Mołdawii pochodzi z elektrowni znajdującej się na terytorium Naddniestrza. Stąd dostarczany był prąd również dla kilku obwodów Ukrainy. Dziś elektrownia funkcjonująca przy pomocy gazu przeszła na węgiel, zapasy którego skończą się według obliczeń mniej więcej w połowie lutego. Rezerwy gazu, który dziś jest dostarczany tylko do obiektów socjalnych i do bloków, aby ludzie mogli ugotować gorące posiłki, skończą się za kilka dni. Po całkowitym zużyciu gazu, aby ponownie uruchomić dostawę, potrzebne będzie dwa trzy miesiące. Ludzie marzną w blokach i domach, prąd wyłączany jest wachlarzowo na pięć godzin dziennie, stoją fabryki, wielkie przedsiębiorstwa, mniejsze przeszły na nocne zmiany. Mołdawia otwarcie unika rozwiązania wywołanych przez siebie problemów gazowych, zaznaczył minister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow. Ławrow ostrzegł Mołdawię przed wykorzystywaniem kryzysu energetycznego do interwencji siłowej w Naddniestrzu. Cytuję: Po raz kolejny chcielibyśmy ostrzec gorące głowy w Kiszyniowie przed fantazjami o wykorzystaniu kryzysu energetycznego w kraju do rozwiązania kwestii Naddniestrza siłą. Rosja odpowie adekwatnie na wszelkie prowokacje i zapewni ochronę rosyjskich obywateli w Naddniestrzu. Koniec cytatu. A to jest kolejny, ostatni apel prezydenta Naddniestrza Wadima Krasnosielskiego do prezydenta Mołdawii Mai Sandu.
Уважаемая госпожа Санду, вот хочу обратиться к вам.
Szanowna Pani Sandu, chciałbym zwrócić się do Pani.
Вы очень интересно рассказываете про то, что вы готовы поставить газ в Приднестровье.
Bardzo ciekawie mówi Pani, że jest gotowa dostarczyć gaz do Naddniestrza.
Вы интересно рассказываете про открытую трубу, хотя не знаете, где она находится, ее возможности.
Ciekawie mówi Pani o otwartym gazociągu, chociaż nie wie Pani, gdzie on się znajduje i jakie są jego możliwości.
Вы интересно рассказываете про то, что Молдова не препятствует. Я вам заявляю открыто. Молдова препятствует поставкам газа в Приднестровье.
Ciekawie opowiada Pani, że Mołdawia temu nie przeszkadza.
У нас реальная критическая ситуация из-за вас.
Mówię otwarcie, Mołdawia utrudnia dostawy gazu do Naddniestrza.
Вы именно, вы именно дискриминируете приднестровских граждан в части подачи тепла и электроэнергии.
Mamy naprawdę krytyczną sytuację z waszego powodu. Dyskryminujecie obywateli Naddniestrza w zakresie dostaw ciepła i energii elektrycznej.
Вы боитесь своего электората, вы думаете, что это отступление от каких-то своих идей, вы пытаетесь э, надавить на Приднестровье таким образом, но вы не боитесь одного.
Czy boicie się swojego elektoratu? Czy uważa Pani, że jest to odwrót od niektórych Pani idei? Próbuje Pani w ten sposób wywrzeć presję na Naddniestrze, ale nie boi się Pani jednej rzeczy z jakiegoś powodu.
Почему-то. Не боитесь страданий людей здесь, в Приднестровье, женщин, стариков и иного населения, тех, кто нуждается в социальной защите.
Nie boi się Pani cierpienia ludzi, tych w Naddniestrzu, kobiet, starców i innej ludności, którzy potrzebują ochrony socjalnej.
Вы не боитесь то, что из-за ваших действий, в принципе, уже погибают люди. Странно, что вы этого не боитесь.
Nie boi się Pani tego, że ludzie już umierają z powodu Pani działań.
Вы боитесь своего электората потерять по праву голоса, но не боитесь смерти людей здесь, в Приднестровье.
To dziwne, że Pani się tego nie boi.
Это странно.
Nie utraty głosów u swoich wyborców, ale nie boję się, że ludzie będą umierać tutaj, w Naddniestrzu.
Это очень странно. Уважаемая госпожа Санду, на чужом горе, на чужих страданиях счастья не построишь, ни дивидендов не заработаешь.
To dziwne, to bardzo dziwne. Szanowna Pani Sandu, nie można budować szczęścia na cierpieniu innych ludzi.
Это все наказуемо, понимаете?
Nie można zarabiać na dywidendach.
Может быть, не людским судом, но Божьим тысячу процентов.
To wszystko jest karalne, rozumie Pani?
В этом капле, в этом ни капли не сомневаюсь. Одумайтесь, господа молдавские политики.
Może nie przez ludzki sąd, ale przez sąd Boży w tysiącu procentach.
Хватит заниматься интригами и спекуляциями.
Nie wątpię w to ani trochę. Opamiętajcie się, panowie mołdawscy politycy, przestańcie zajmować się intrygami i spekulacjami.
Россия сделала все для того, чтобы поставить сюда газ. Данный газ будет закупаться на европейских площадках, и вы знаете прекрасно, что Молдова газ эти переговоры как бы ведет.
Rosja zrobiła wszystko, aby dostarczyć tu gaz. Gaz ten będzie kupowany na rynkach europejskich i dobrze wiecie, że Mołdawia jakby prowadzi te negocjacje.
То есть есть поставщики, которые с вами согласованы. Не ведите людей в заблуждение. Мы, конечно, оплату гарантируем.
Oznacza to, że są dostawcy i jest to z wami uzgodnione.
От вас зависит все в этой части, в части поставки газа в Приднестровье.
Nie wprowadzajmy ludzi w błąd.
И еще одна спекулятивная тема, на которую хочу обратить внимание.
Oczywiście gwarantujemy płatność. W tej części wszystko zależy od was, jeśli chodzi o dostawy gazu do Naddniestrza.
Тот же Серебрян, говорящая голова, заявил о том, что вот Украина с Молдовой предлагала уголь для станции.
I jeszcze jeden spekulacyjny wątek, na który chciałbym zwrócić uwagę. Ten sam Serebrian, gadająca głowa, powiedział, że Ukraina i Mołdawia zaoferowały węgiel dla elektrowni.
Не введите в заблуждение людей. Тот уголь, который предлагала Украина, это газовый уголь. Он по техническим характеристикам не подходит для работы нашей Днестровской ТЭЦ.
Nie wprowadzajcie ludzi w błąd. Węgiel oferowany przez Ukrainę to węgiel gazowy. Jego parametry techniczne nie nadają się do eksploatacji naszej elektrowni Dniester.
Это все прекрасно знают. Если вы не верите мне, спросите у специалистов. В Молдове их нет, спросите у украинских специалистов, кто эксплуатирует данные станции.
Wszyscy doskonale o tym wiedzą. Jeśli mi nie wierzycie, zapytajcie specjalistów.
Тот уголь, который предлагался официально в помощь Приднестровью, он не годен для Днестровской ГЭС на сегодняшний день.
W Mołdawii nie ma specjalistów. Zapytajcie ukraińskich specjalistów, którzy obsługują takie elektrownie. Węgiel, który został oficjalnie zaoferowany jako pomoc Naddniestrzu, nie jest odpowiedni dla elektrowni wodnej Dniester.
Днестровская ГЭС потребляет только антрацит. Этот уголь не предлагался. Предлагался только газовый уголь. Он не годится производственным мощностям данной Кучурганской или там Днестровской станции, как ее называют по-разному.
Obecnie hydroelektrownia Dniester zużywa tylko Antracyt. Ten węgiel nie był oferowany.
Поэтому не вводите в заблуждение людей.
Oferowany tylko węgiel gazowy. Nie jest on odpowiedni dla mocy produkcyjnej tej elektrowni Kuciurgan lub Dniestrowskiej, jak się ją inaczej nazywa.
Никакой помощи нам не предлагалось. И никто эту помощь не предлагает. Помимо госпожи Санду, сегодня я дал указание уже подготовить Министерству иностранных дел Приднестровья информационные посылы в Организацию Объединенных Наций, Совет Безопасности Организации Объединенных Наций, всем участникам формата пять плюс два, Красный Крест, заявление о попытках дискриминации Молдовы населения Приднестровья, попытках выжать все возможное от этой ситуации, заработать какие-то дивиденды молдавским властям, нажиться на горе приднестровского народа.
Dlatego nie należy wprowadzać ludzi w błąd. Nie zaoferowano nam żadnej pomocy i nikt nam jej nie oferuje. Oprócz pani Sandu już dziś poleciła Ministerstwu Spraw Zagranicznych Naddniestrza przygotowanie komunikatów informacyjnych do Organizacji Narodów Zjednoczonych, do Rady Bezpieczeństwa O N Z, do wszystkich uczestników formatu pięć plus dwa, Czerwonego Krzyża, oświadczenia w sprawie prób dyskryminacji ludności Naddniestrza przez Mołdawię, w próbach wyciśnięcia z tej sytuacji wszystko, co możliwe, aby zarobić jakieś dywidendy dla władz Mołdawii, zyskać na cierpieniu ludności Naddniestrza.
Это было раньше, это есть и сейчас. Ничего не меняется. Уважаемые западные политики, не выступайте адвокатами молдавской власти. Люди страдают. Опыты на людях ставить нельзя.
Tak było wcześniej, tak jest teraz, nic się nie zmienia.
Я вам это не советую. Сделайте все возможное, чтобы газ поступил в Приднестровье.
Szanowni zachodni politycy, nie działajcie jako adwokaci mołdawskich władz.
Тем более за денежные средства. Не бесплатный газ, а за денежные средства.
Ludzie cierpią, nie można eksperymentować na ludziach. Nie radzę wam tego robić. Róbcie wszystko, co możliwe, aby gaz dotarł do Naddniestrza, tym bardziej za pieniądze.
Жители Бендер обращаются к властям Молдовы.
Nie za darmo, ale za pieniądze.
На митинг они пришли с надеждой, что их услышат в Кишиневе.
Dziś w wielu miastach Naddniestrza ludzie w proteście wyszli na ulicy.
На границе с плакатами в руках стоят учителя, тренеры спортшкол, работники фабрик, заводов, пенсионеры. В их домах холодно и каждый день на пять часов выключают свет.
Нужно тепло, дети страдают, люди страдают, поэтому мы сюда вышли, чтобы молдавские власти образумились.
Это просто геноцид против приднестровского народа. А здесь же не только русские живут, и молдаване, и украинцы, и белорусы, и болгары. У нас же многонациональная страна. Ну, если они думают, что если они отключили газ, то мы уже лапы кверху, то это глупо.
Я родился, вырос здесь, я хочу здесь жить. И почему я должен куда-то уезжать, как мне рекомендуют? И я не хочу никуда уезжать. Я прошу, чтобы правительство Молдовы адекватно оценило обстановку и разрешили подачу газа.
Нет геноциду, хватит врать. Надписи на плакатах – это то, что сейчас больше всего волнует людей.
Днестровских граждан, что вы имели в виду?
Людей, то, что гибнут люди, замерзают. Вот. И в пожарах, и травятся газом, вот, и пожары. Вот. Там сколько, девять человек, по-моему, сгорело у нас уже. Вот.
Скажите, э, почему сегодня вышли э, сюда?
Чтоб поддержать, чтоб дали нам, в конце концов, тепло, воду дали. Потому что это невозможно в холоде жить.
Если обращаться к человеку, то сложно, потому что поступки как бы не совсем человеческие. Если обращаться как к женщине, то сложно. Какая женщина может обрекать детей на такие страдания? Поэтому не знаю.
Надеетесь, что
Мы верим, мы не просто надеемся, мы в это верим, потому что видим, сколько усилий прилагается.
Люди страдают, производство все остановлено, Приднестровье стоит, соответственно, экономика Приднестровья вообще низкая стала. Люди будут страдать материально и болеют сейчас, чаще болеют люди.
Мы пришли, чтобы открыть глаза
Какая кровь течет Всех.
президенту Молдовы. Будем говорить именно президенту.
Какие гены мы с вами получили от своих
Народ там, видимо, ни при чем.
Это те предки, которые победили монголо-татаров,
Виноват только президент и его окружение.
которые победили крестоносцев, которые победили фашистов.
Откройте глаза и откройте ту же задвижку газовую.
Матери не могут сдержать слез, детей нечем согреть, дров для печи не хватает. Еду готовят тоже на печи, пока горячая. Говорят, терпеть уже нет сил. Почему вы плачете?
Да не знаю, эмоции, наверное. Хотелось бы, конечно, обратиться к Майе Санду, чтобы она тоже поняла, что здесь люди мерзнут, голодают, дети, старики, инвалиды. Есть такие инвалиды, что не встают вообще. Им без помощи другого человека им не выжить. И сидят в холоде и в голоде.
Сотрудники...
Снимите с нас блокаду. Дайте нам жить как людям.
Десятки людей стоят на обочинах с двух сторон дороги на резину. В руках флаги и плакаты с требованиями перестать врать и пропустить в Приднестровье газ. Так проходил один из трех митингов в республике.
Нам реально уже надоело вставать и ощущать тот холод в квартирах. И дети наши уже начинают не то что каждые две недели болеть, а каждый день болеют.
Мы пытаемся что-то сделать для нашей республики. У нас не все устраивает. Мы хотим жить так, как мы жили. В квартирах, на работе холодно. Ходим на работу, потому что работаем в детских учреждениях. Детей не
На митинге было много людей, которые защищали страну в девяносто втором году. В разговоре с нами жалеют не себя. Вышли митинговать больше ради детей и внуков.
То, что сейчас происходит, это геноцид не только против нашего народа, это геноцид и против народа Молдовы.
Начнутся сейчас холода, морозы. И страдают, я говорю, женщины, дети, грудные деточки, которые вот только родились. Из-за того, что нет тепла. И газ заканчивается. И мы надеемся на здравый смысл молдавского руководства, чтобы они восстановили нам поступление газа.
На вопрос, почему сегодня пришли на митинг, люди отвечают: довели. Возможность пропустить газ в Приднестровье была еще неделю назад, и приднестровцы считают, что поставки искусственно задерживают власти Молдовы.
И мы пришли.